Lata siedemdziesiąte dwudziestego wieku obfitowały w cały szereg fantastycznych utworów, które do dzisiaj trzymają próbę, co świadczy o tym, że ta muzyka jest bardzo wartościowa, warto ją na gitarze grać, warto poznawać. Chciałem Wam dzisiaj pokazać piosenkę, która się nazywa Let It Be zespołu The Beatles. Na sam koniec swojej działalności Paul McCartney napisał piękną balladę, która prawdopodobnie mu się przyśniła, tak przynajmniej mówił. I napisał piosenkę, która stała się takim hymnem pokoleniowym, często gdzieś na dużych imprezach masowych grana. Nie jest nadmiernie skomplikowana, bo <clears throat> McCartney napisał ją na czterech akordach. To są akordy C-dur, G-dur, A-moll i F-dur. Na tych, na tych akordach jest napisany cały szereg super piosenek z tamtego okresu, natomiast no, ta osiągnęła takie miano piosenki kultowej. Można ją zagrać, e, oczywiście jak to u nas tutaj bywa, na kilka, na kilka sposobów czy na kilku poziomach wykonawczych. Czyli można zagrać tylko akordy, można próbować grać je taką techniką, jak grają to pianiści. Można grać rytm, czyli już jak gdyby elementy perkusyjne w to wkładać. Można też zapamiętać wszystkie poszczególne części tej piosenki, no bo jest ich parę. Zacznijmy od tego, że zagramy trochę tak właśnie fortepianowo, tak jak Paul McCartney to napisał. Spójrzcie. C-dur i G-dur, A-moll, F, C-dur i G-dur i F-dur z zejściem. Da da tam tam ta ta da tam tam ta da ta da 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 ta dam da ta dam da da ta dam ta da tam. Let it be A-moll, T D G-dur I F, C, C-dur I G-dur, F. Co do samego <clears throat> wybierania dźwięków, <clears throat> możemy to zagrać tak. Czyli gramy kciukiem pierwszym, dwoma i znowu pierwszym. Oczywiście gramy tak, jak to już wcześniej było yy, opowiadane, czyli kciuk gra zawsze struny basowe, pierwszy strunę G, a dwa palce struny odpowiednio H i E. I jeszcze wracamy oczywiście do G, czyli raz, dwa, trzy, cztery, zmiana akordu, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, C-dur i G-dur. Tu musicie opanować zejście. F-dur, fragdur, fragment C-duru, D-moll i znowu C. F, P, P, P. Da da tam dam tam da tam dam ta da ta da ta da ta da ta ta da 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 ta dam Da, da, dam. Let it, let it, A-moll, G-dur i F i C, C-dur i G-dur i F. Mm-hmm. Tutaj Paul McCartney zastosował potem taką, mm, taki przerywnik, który brzmiał mniej więcej tak. Ja to zagrałem w tej chwili z przewrotami, czyli F-dur w piątej pozycji, potem fragment C-duru, widzicie? Zejście, jeszcze raz, la, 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 do C-duru, czyli takie ti, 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 ti. Jeszcze raz. F-dur, C-dur, D-moll, C-dur, B-dur, F-dur, G, F-dur, C. Ti, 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 ti. I w tym momencie możemy spróbować zagrać rytm, żeby piosenka nabrała dynamiki. Będzie to ten jeden z tych takich charakterystycznych dla tamtych czasów rytmów. Dwa razy uderzamy w struny basowe i wiolinowe, natomiast staramy się ewidentnie dzielić struny na te grube, cienkie, ponieważ tu będziemy nas, naśladowali niejako stopę od perkusji, a tu werbel. Tuk, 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 tuk. Jeżeli trochę poćwiczycie, poeksperymentujecie, to ten rytm wyjdzie. Let it. Co możemy jeszcze zrobić z tą piosenką? Oprócz tego, że zagraliśmy akordy w zwrotce, w refrenie, że zagraliśmy ten łącznik z wysokimi, z przewrotami akordów i w podstawowych pozycjach, możemy próbować, bo nie jest nadmiernie skomplikowana linia melodyczna, która jest tutaj blisko w tych akordach. Spójrzcie. Jeżeli zaczniemy zwrotkę When, when I found myself in times of trouble, Mother Mary comes to me. Ti, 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 ti. Czyli melodia jest tak. Na stru-, o, zaczyna się od struny G, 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 A, C, A, G, C, D. Dźwięki, podaję nazwy dźwięków. E, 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 T, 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 T.
Jeszcze raz. G, G. I w refrenie Let, pusta E, H trzy, A moll. Przechodzimy od pustej E, G i w tej chwili chwytamy G-dur. Mamy tu oczywiście dźwięk A. Myślę, że w jakimś stopniu Wam przybliżyłem budowę tego utworu. Wystarczy, jeżeli zapanujecie nad czterema akordami, jeżeli spróbujecie zrobić ten akompaniament taki przypominający nieco fortepian, a później uderzenia. Oczywiście dla chętnych do rozwijania swoich umiejętności można próbować wprowadzać tą linię melodyczną. Spróbujcie, może Wam się uda. Mnie się udało i jak widzicie, w jakimś sensie przypomina to oryginał. Zapraszamy na następne lekcje. Janek Stachura, SuperGuitar T V.